Cześć, witam Was w kolejnym odcinku programu Kto to kupi? Rzecz o budowaniu marki, promocji i sprzedaży. Dziś mam wspaniałego gościa, a jest nim Ania Adamowicz z Goodi Foodi.
Kasiu, mam wielką przyjemność gościć Cię w e, moim sklepie ze zdrową żywnością w Galerii Revia Park na ulicy Lubelskiej.
Pięknie tu jest.
<laughs> Co tu znajdziemy? Znajdziemy tutaj masę zdrowej żywności, wszystko co powiązane, wszystko co e, kojarzy się, większość rzeczy, które się kojarzą ze zdrową żywnością, e, i suplementy, i kosmetyki naturalne, i, i ziółka, i herbatki, i kawy.
Mhm.
Mamy wiele e, lokalnych produktów, z czego jesteśmy niezwykle dumni.
Aha.
I e, takim e, ogólnie założeniem od zawsze było to, żeby wspierać się lokalnie.
Mhm.
Ale też jestem e, bardzo dumna z tego, że e, jesteśmy w posiadaniu wielu polskich firm i to jest tak jakby większość naszej oferty.
Mhm.
Polskie, e, polskie marki, które są naprawdę, naprawdę godne uwagi i, i to są takie produkty, z których ja jestem mega dumna, bo to są e, rzeczy, które są, stają się znane na całym świecie.
Mhm.
Więc
A jak ktoś jest na diecie, to właśnie może tutaj przyjść do Ciebie i sobie kupić, bo to są dietetyczne też produkty, czy, czy po prostu, że one są zdrowe, czy...
naprawdę. Mhm. Oczywiście. Wyobraź sobie, że mamy około czterdzieści rodzajów makaronów, w tym na przykład makaron z korzenia konjac, który jest bezkaloryczny.
A,
Nie ma kalorii, ma zero kalorii. I ty możesz sobie, jesteś, możesz być makaroniarą i jeść go do woli, także to jest taka fajna rzecz.
jak to możliwe? <laughs> Aha.
Dodatkowo jest bezglutenowy. Mamy wiele produktów dla bezglutenowców, dla diabetyków. Mamy ponad siedemdziesiąt rodzajów y, słodyczy.
No właśnie, widzę tutaj cukierki.
Y,
A!
<laughs> cukierki, słuchajcie, Kasiu, pozwolę sobie wstać.
To cukierki też mogą być zdrowe? Tak.
Oczywiście, e, na przykład mamy takie czekoladki. E, to jest nasz hicior, to jest czekolada biała z czarną solą i z algami dla diabetyków.
Aha. O kurczę. O kurczę.
E, także e, właśnie około siedemdziesięciu rodzajów produktów dla diabetyków. Także e, wiesz,
Super. Powiedz, Aniu, yy, skąd w ogóle pomysł, żeby taki sklep założyć i, i kiedy to się stało? Jak długo już jesteś na rynku?
na rynku jestem dziesięć lat. Odkąd wróciłam, e, dziesięciolecie nawet już może troszkę z kawałkiem.
Dziesięciolecie masz w tym roku? Wow, super, to tak jak mój zespół. Tak, też mam zespół, piąteczka. <laughs>
dziesięć, e, dobra cyfra. E, wróciliśmy dziesięć, ponad dziesięć lat temu na trzy miesiące z moją rodziną, z moim synkiem, z moim mężem.
Aha.
Na trzy miesiące wróciliśmy i tak zostaliśmy z Warszawy.
A skąd wróciliście? I Wam się spodobało i zostaliście, tak?
E, to znaczy ja e, wtedy byłam młodą mamą i tak jakby e, mogłam sobie pozwolić na to, żeby tutaj się przeprowadzić.
Mhm.
E, mój mąż pracuje zdalnie do Warszawy, zresztą w dalszym ciągu, więc tutaj jakby E, taka, taka historia, że jemu bez różnicy było, gdzie mieszka.
Aha. Bez różnicy.
A Zamość to jest, ja to się śmieję, że Zamość to jest miasto wybudowane na bagnach. Raz tu postawisz nogę, już nie wyjdziesz.
Aha.
No, kocham to miejsce, nie wyobrażam sobie, żebym mieszkała gdzie indziej.
A powiedz, pracowałaś w ogóle kiedyś u kogoś, czy...
Mhm, tak, pracowałam. Ja pracu-, ja w ogóle się zajmowałam wieloma rzeczami, bo i byłam e, ilustratorem, i pracowałam jako make-upistka i
Aha. To masz zdolności plastyczne jakieś, tak?
tak, ja jestem, jestem po szkołach artystycznych.
Serio? Boże, no właśnie ja za to kocham te programy, bo się dowiaduję takich rzeczy w ogóle. Ania z Goodi Foodi, kurde, jest artystką, no niemożliwe.
Tak, tak. No to powiem szczerze, że tak, artystka ze spalonego teatru jak najbardziej <laughs> do mnie to przysłowie pasuje.
Kurczę, no to super. No i Aniu, w ogóle powiedz mi właśnie, e, jak to się stało, że zaczęłaś prowadzić własną działalność, że się na to zdecydowałaś, odważyłaś się, no bo to jednak wymaga chyba e, według mnie jakiejś odwagi, bo rynek jest jaki jest. No dziesięć lat temu było już podobnie, myślę, już konkurencja też była, nie?
dziesięć lat temu, dziesięć lat temu było dość ciężko.
Mhm.
Zaczęłam od sklepu z kosmetykami naturalnymi i zaczęłam od wysyłek i od, i od stworzenia sklepu internetowego.
Mhm.
W ogóle byliśmy jednym z pierwszych sklepów internetowych z kosmetykami naturalnymi w Polsce.
Mhm. Wow.
Naprawdę, robiliśmy nawet sami packshoty, bo w ogóle firmy nie miały packshotów, więc e, jakoś tak e, myślę, że całkiem sobie fajnie poradziliśmy.
Aha.
Ale ja od początku czułam, że ten sklep internetowy, taki jakby ja bardzo lubię interakcję z człowiekiem i tutaj szybko, szybko się zadział e, mały sklepiczek, e, który, w którym się super odnajdywałam.
Mhm. Mhm.
Słuchałam też dużo mojej babci, która opowiadała mi o, o jakichś rzeczach, na przykład jak miałam problem, nie wiem, z, z, u dziecka z brzuszkiem albo z czymś tam.
Mhm.
Ona mi mówiła, tu ziółko, tu coś tam, tu, tu taki sposób.
Mhm. Aha.
Więc ja tak coraz bardziej zaczęłam iść w kierunku zdrowej żywności. Ludzie w Zamościu są mega otwarci, są mega świadomi.
Mhm. Mhm.
I tutaj często do mnie pada pytanie takie, że naprawdę w Zamościu ktoś w ogóle interesuje się takimi rzeczami?
Aha.
W Zamościu ludzie są niesamowici. Oni mają otwarte głowy, serca. My mamy najlepszych klientów, jakich można sobie wyobrazić. I to myślę, że jak i ja, tak i moje dziewczyny uwielbiają naprawdę czas tu spędzać, bo się zawiązują przyjaźnie.
Mhm.
E, To jest po prostu taka, taka miła atmosfera, że
Cudownie. A twoje dziewczyny znaczy, że tutaj masz pomoc, że nie jesteś tutaj sama?
e, tak, tak, tak. Mam też bardzo duże szczęście do ludzi, którzy ze mną współpracują, także e,
Czyli fajnie, czyli firma jakby się rozwija, że stać Cię już na, na zatrudnianie pracowników, tak?
no tak się złożyło, że, że, że tak. Tutaj jesteśmy czynni codziennie od dziewiątej do dwudziestej, jeszcze jakiś czas temu siedem dni w tygodniu, w tym momencie już tylko sześć, ale to samemu dość ciężko też taki czas, tak jakby w, tak, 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 tak.
Aha. Mhm. Cały czas być tutaj po prostu. Mhm.
Powiedz, Aniu, według Ciebie idealna marka, do której może dążysz, to jakimi cechami się charakteryzuje?
Mhm. Mm. Idealna marka. Mm. Myślę, że z pewnością to są właśnie dobrzy ludzie i dobrze, dobre relacje.
Aha.
To jest jakaś innowacja, czy też szukanie luki w, tutaj w regionie.
Mhm.
Nie powielanie, tylko właśnie może kreowanie.
Mhm.
I dobra marka to przede wszystkim kontakt z ludźmi i, i podejście indywidualne do klienta.
Mhm.
Ja nawet mi tak ciężko przechodzi przez gardło klient, bo my naprawdę tu mamy takie fajne, znaczy myślę, że dużo osób potwierdzi, że mamy bardzo takie bliskie, fajne relacje i e, no ale tak, indywidualne podejście.
Aha, przyjaźnicie się po prostu ze wszystkimi.
Ja czasem jak ktoś wchodzi, to już pamiętam, że ktoś coś kupił. Moje pierwsze pytanie to jak, jak się to sprawuje, bo bardzo mi zależy na tym, żeby klient był zadowolony.
Mhm.
E, działanie w internecie niestety nie daje tego, e, takiej możliwości.
Mhm.
A chyba najbardziej to, co kocham w, w swojej pracy, to to, że mogę właśnie obcować z ludźmi i, e, i słuchać, i
Mhm. Czyli w budowaniu marki stawiasz na kontakty, na kontakty z klientem, tak, face to face.
takie interpersonalne, tak, tak, kocham.
A jeśli chodzi o promocję, promujesz się jakoś, czy po prostu właśnie taki marketing szeptany bardziej, że to się rozchodzi e, właśnie poprzez Twoich przyjaciół, poprzez Twoich klientów?
Y, mhm.
Czy...
Marketing szeptany na pewno myślę, że też, ale staram się promować na ile, na ile mogę i e, zapraszam serdecznie na Facebooka Goodi Foodi, na Instagrama Goodi Foodi.
Hmm? Mhm. Powiedz, jak to robisz? Gdzie Cię można spotkać?
E, może powiem, jak się pisze, bo pisze się troszeczkę inaczej.
Tak.
G O O D I F O O D I.
Tak. Ja na pewno na końcu logo dam, bo jest logo takie piękne, kolorowe, że po prostu mega.
Bardzo mi miło, bardzo się cieszę.
Ale sama to projektowałaś? No właśnie, to jak już się dowiedzieliśmy, dusza artystyczna, <laughs> to nie musi wynajmować grafika, tylko sama sobie tworzy. Super, Aniu.
E, tak, ale jeszcze nie tylko tutaj, bo też na przykład tworzymy takie dni otwarte, e, gdzie gotujemy, przygotowujemy dla klientów e, rzeczy z naszego sklepu.
Serio?
Tak, które mogliby, dlatego zachęcam serdecznie do śledzenia nas na Facebooku, na Instagramie, bo tam zawsze informacje.
Czyli na Facebooku ogłaszasz te eventy, tak?
Oczywiście.
Które organizujesz tutaj u siebie w sklepie.
Tak, mamy takie dni otwarte.
Mhm.
Mieliśmy już kilka otwarć, przenosin, <laughs> bo w kilku miejscach już byłam, teraz jesteśmy w Rewi, ale też do niedawna byłam za ścianą, także robiliśmy w nowym miejscu też otwarcie, było bardzo dużo ludzi, było bardzo sympatycznie.
Super.
E, taka właśnie energia niesamowita i, i wtedy gotujemy, przyrządzamy różne produkty z naszych też tutaj rzeczy, żeby klient mógł się z nimi zapoznać.
Super. Mhm. Mhm.
Często staramy się prezentować ludziom rzeczy takie naprawdę sprawdzone i pewne.
Aha.
Często większość rzeczy, które my posiadamy, są z certyfikatami
Mhm.
I warto, żeby klient wiedział, z czym to się je, jak to smakuje, żeby, żeby miał świadomość tego, tych wydawanych pieniążków, za co kupuje.
Mhm. Aha.
Także tutaj stąd, stąd takie dni otwarte.
Mhm. A wychodzicie gdzieś na zewnątrz? Wychodzisz gdzieś na zewnątrz właśnie na jakiś, w jakichś eventach takich zewnętrznych bierzesz też udział w ramach promocji swojej firmy?
E, tak, jeżeli jest tylko taka możliwość i, i to jak najbardziej współpracujemy z kilkoma lokalnymi tutaj firmami, na przykład e, salon Toskana w Zamościu kosmetyczny, który bardzo e, współgra ze zdrowym żywieniem. Oni działają tam kompleksowo, oprócz pielęgnacji e, tak jakby ciała z zewnątrz.
Mhm.
Bardzo dużo dziewczyny mówią o e, pielęgnacji wewnętrznej, e, także i e, na ulicy, tak, na ulicy Sadowej, na ulicy Sadowej, tak.
Aha. A gdzie ten zakład się mieści? Bo szczerze mówiąc, ja jakoś nie słyszałam. A, na Sadowej.
E, też e, współpracuję ze swoim przyjacielem Eweliną Kondrakiewicz. E, tak.
Znamy Ewelinę. Pozdrawiamy Cię!
Też bardzo, e, bardzo lubię współpracę z Edufarmą w Sitańcu. Nie wiem, Kasiu, czy miałaś możliwość.
Aha. Tak, tak, tak. Mój syn tam na urodziny gdzieś tam był zapraszany, także...
To są, to są niesamowite babeczki, niesamowita energia, pomysły po prostu z kosmosu. Także super. E, tutaj też zaprzyjaźniona e, nieopodal e, siłownia Fitness Platinum, gdzie, nasi, e, gdzie klienci e, mają też możliwość rabatów u nas.
Mhm.
Także te, trochę się dzieje.
Powiedz mi jeszcze, Aniu, y, o sprzedaży właśnie. Jak y, wygląda u Ciebie sprzedaż? Czyli stawiasz generalnie na ten kontakt, tak jak już wcześniej powiedziałaś przy budowaniu marki, y, że sprzedajesz właśnie głównie y, po prostu w sklepie stacjonarnym, czyli już nie masz tego sklepu internetowego, tak jak kiedyś miałaś.
Mhm. Mam, mam, mam. Jak najbardziej bańka mydlana kropka p l.
Masz?
Tam zapraszam serdecznie, tam większość...
Aha, czyli Ty równolegle prowadzisz jeszcze tą bańkę mydlaną?
E, tak, tak, tak.
Aha, bo myślałam, że może z niej zrezygnowałaś i teraz masz to Goodi Foodi.
Wiesz co, nie, sytuacja jest troszkę y, zamieszana, bo y, bańka mydlana kropka p l dlatego funkcjonuje, bo się bardzo dobrze pozycjonuje. Ona jest od dziesięciu lat na rynku, także tutaj e, gdybym chciała stworzyć Goodi Foodi kropka p l, byłby troszkę problem.
Aha. Aha.
Także, ale jeżeli by Państwo wpisali e, goodi foodi kropka p l, to i tak e, przekieruję na bańkę mydlaną.
Przekieruję na bańkę mydlaną. Aha, i tam znajdzie się też asortyment, który masz tutaj w sklepie?
Jeszcze nie cały, bo naprawdę staramy się ciągle jakieś nowości e, sprowadzać i jest tego dużo.
Mhm.
E, ale pracujemy nad tym, żeby był e, cały asortyment. Mam nadzieję, że w niedługim czasie będzie, e, będzie jak najbardziej dostępny.
Mhm.
A jeszcze, e, o tej promocji, e, bym chciała, e, pogadać z Tobą, bo mnie to właśnie najbardziej jara akurat.
Aha.
<laughs> Powiedz mi, e, jeżeli się promujesz na przykład na Facebooku czy na Instagramie, to, e, sama jakby robisz zdjęcia, czy ktoś Ci pomaga, czy jak to u Ciebie wygląda?
E, sama, ale i też moje dziewczyny, które ze mną pracują, e, to są też niesamowite, nies- mają niesamowite pomysły.
Mhm.
E, też uważam, że jeżeli jedna osoba coś robi, może być trochę monotematycznie, a tutaj e, Diana, Linka naprawdę w ogóle świetnie dają radę, także e, jestem im za to bardzo wdzięczna, bo są bardzo kreatywne.
Aha. Mhm. Mhm. A powiedz, y, przygotowujecie jakieś specjalne grafiki, czy to są na przykład zdjęcia? Jak właśnie wygląda ta promocja na Facebooku? Czy, y, czy masz na przykład jakoś zaplanowane, że nie wiem, robimy posty, nie wiem, trzy razy w tygodniu, y, czy robimy, czy wrzucamy codziennie, czy po prostu wrzucamy od przypadku do przypadku?
Mhm.
Jak to wygląda?
Wiesz co, plan był nieraz.
Aha. <laughs> No, no.
Zielone, zielone wtorki.
Zapowiada się, <laughs> zapowiada się nieźle.
<laughs> Tak, plan był nieraz, ale ja z doświadczenia wiem, że ten plan to czas, z planami czasem bywa różnie.
Aha.
Idziemy na żywioł. Po prostu.
Mhm.
E, staramy się, uważam, że posty są wrzucane dość często.
Aha.
Są wrzucane, są wrzucane codziennie, co dwa dni.
Mhm.
E, też e, weszłyśmy z takim cyklem e, filmików, rela-, fotorelacji e, na Facebooku e, na żywo, gdzie prezentujemy e, nasze produkty, e, czy mamy pogadanki na temat mąk e, i ich możliwości, co możemy z nich tworzyć.
Aha. Mhm. Mhm.
E, tak, te filmiki można odtwarzać, więc
Fajnie. I to na Facebooku wszystko u Ciebie jest?
tak, na Facebooku.
Mhm.
Mhm. E, także te filmiki są też fajną bardzo e, formą, myślę, promocji.
Mhm.
E, ogólnie myślę, że Facebook, Instagram to są mega narzędzia i tylko trzeba z nich korzystać, umieć korzystać.
Aha. Mhm. No właśnie. No, a powiedz właśnie, czy na Facebooku i na Instagramie zamieszczasz jakby te same treści, czy, czy to się różni, czy ty, te same, tak?
Z reguły te same. Mhm, z reguły te same, e, ale przyznam szczerze, że to są inni odbiorcy często.
Mhm. Zaczynałaś działalność, to nie miałaś jakichś tam obaw szczególnych, tylko po prostu...
Wiesz co, nie miałam. Ja zaczynałam od naprawdę takiej skromnej, yy, od skromnej yy, ilości rzeczy.
Mhm.
Zawsze sobie myślę, co się może wydarzyć, jeżeli, co się może wydarzyć najgorszego, jeżeli coś nie wyjdzie.
Aha.
Wtedy sobie założyłam, po prostu będę się kremować przez dwa lata. <laughs> Swoimi kremami.
Tak.
Co może, co może wyjść gorzej? Także myślę, że to nie była najgorsza opcja.
Super, no, no, no nie, <laughs> nie była taka zła, ta najgorsza opcja.
No, nie była taka zła.
No fajne, fajna opcja, bardzo fajnie. No ale udało się, no i fajnie. Tutaj jest, u Ani jest pięknie, także ja serdecznie Was zapraszam do Rewi, do, do Ani, do sklepiku. Jest ósma rano, <laughs> my się tu spotkałyśmy. Ania mi przygotowała pyszną kawę, której jeszcze nie widać na filmie, ale na pewno zdjęcie zamieszczę. I co jeszcze mi, Aniu, tam przygotowałaś? To taki...
Przygotowałam, Kasieńkę, dla Ciebie kawkę z mlekiem y, owsianym dla baristów.
Pyszna.
Kurczę.
Z odrobiną wanilii.
O kurczę, uwielbiam wanilię.
I, i brownie, brownie bezglutenowe, wegańskie na mąkach typu ryżowa, gryczana, jaglana, mieszanka taka.
Ale to jest, to jest gotowy produkt, czy Ty to robiłaś jakoś?
Nie, robiłam, robiłam z y, olejem kokosowym
A! Jejku, to dziękuję.
i z truskaweczkami, bo warto korzystać z i pić.
Wow, no pięknie to wygląda. I na zakończenie naszego programu chciałabym, Aniu, już jak w, we wszystkich moich filmikach, żeby przedsiębiorca powiedział kilka rad osobom młodym lub osobom, które chciałyby może zacząć właśnie działalność, takie wsparcie psychiczne.
Mhm. Mhm. Wsparcie psychiczne. Na pewno, jeżeli by ktoś potrzebował takiego wsparcia, to ja serdecznie zapraszam do siebie, bo lubię gadać <laughs> i lubię e, zawsze, zawsze uważam za dobry pomysł e, rozmowy i, e, i takie...
O, no właśnie. Dokładnie.
E, tak, pewnie, że tak.
Wymienianie się, prawda, doświadczeniami, spostrzeżeniami.
Myślę, że najgłupszą rzeczą, jaką możemy robić w życiu, to się bać.
Mhm.
E, nie należy się bać, należy chwytać swoje pomysły w rękę i z nimi do przodu. E, I co? I należy być kreatywnym i, i e, mieć otwartą głowę i, i kochać ludzi i chyba to jest cały przepis.
No. I tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Anią i oczywiście regułka youtubera, lajkujcie nasz filmik, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie, żeby o Goodi Foodi z Zamościa było głośno, o kanale Kasi Figury, żeby było głośno i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Pozdrawiamy z Goodi Foodi, pa!
Pozdrawiam serdecznie. Jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że e, Kasiu, genialny pomysł.
Aha!
Bardzo mi miło, że mogłam tutaj być i miło mi, że o mnie pomyślałaś.
Dziękuję!
Dziękuję serdecznie za uwagę.
Jak, tak jak mówi Ania, wspieramy lokalnych przedsiębiorców.
Wspierajmy się nawzajem.
Tak, wspieramy się nawzajem. Pozdrawiamy Was wszystkich. Pa, pa!